Jak się czujesz?
Co się stało?
Przewróciłaś się.
Z twoją pomocą.
Nie zrobiłbym ci krzywdy.
Prawie mnie udusiłeś.
Przepraszam. Wstyd mi za to.
I jak to możliwe, że tak nagle?
Opowiem ci wszystko pod warunkiem, że zostanie to między nami. Dobrze się bawisz?
Mike? Sorki, zmieszałam.
Sorki?
Nie złość się, to było nieprzemyślane.
Nasz związek był nieprzemyślany.
O, no poczekaj. Jesteśmy młodzi, powinniśmy się bawić.
Puszczając się, czy żyjąc w otwartym związku.
Musisz być taki poważny. Masz czterdzieści lat czy siedemnaście?
Słyszysz, co ty mówisz? Idź się lepiej połóż. Nie dotykaj mnie.
Castile jest bardziej rozrywkowy.
Słucham? Dlaczego o nim mówisz?
Też mu dałam.
Brzydzisz mnie.
Odwaliło ci?
Jak możesz mówić takie rzeczy?
Zmieszałam za dużo. Puść, bo boli.
To cię nie usprawiedliwia. Aż. Aż.
To dalej morderstwo. Sytuacja cię nie usprawiedliwia.
Wiem, Lauro. Miałem problemy ze sobą i nie uzyskałem odpowiedniej pomocy jako nastolatek. I tak poznałem Cynthia Collins.
Nie dość, że jest tak głośno, to jeszcze palisz to świństwo przed moim oknem.
Twoim? Mieszka tutaj Franklin Collins.
To mój dziadek. Czasem wieczorem przyjeżdżam do niego nakarmić ptaki, bo kładzie się wcześnie spać, a chciałby, żeby ptaki miały przez noc co jeść. No i czego się tak gapisz?
Chodzisz do szóstki?
Nie twój interes.
Chyba widziałem cię na korytarzu.
Możliwe.
W której klasie jesteś?
Na pewno nie w tej, co ty.
Kończę drugą.
Ja jestem w pierwszej.
Mogłaś tego od razu. Nie udawaj niemiłej.
Ja nic nie udaję.
Mhm.
Możesz przestać?
Kto niemiły przychodzi wieczorem specjalnie do dziadka nakarmić jego ptaszki?
Skończyłam, więc wracam do siebie. Dobranoc.
Ej, zaczekaj. Hej.
O, to ty.
Nie zdążyłem zapytać cię, jak się nazywasz.
Syntia.
Jestem Michael. Miło mi.
I co dalej?
Podaj mi Facebooka.
To prośba czy rozkaz?
Prośba.
Zapomniałeś o proszę.
Proszę, podaj mi Facebooka, piękna dziewczyno.
Daj telefon.
Mogę napisać po lekcjach?
Skoro ci go podałam, to chyba znaczy, że tak. Wybacz, ale muszę już iść. Mam sprawdzian, przystojniaku. Co takiego stało się między wami?
Zerwaliśmy. Potem do siebie wróciliśmy i zostawiła mnie dla mojego najlepszego kumpla, który ją zabił.
Nie wierzę mu, ale może dla mnie się zmieni. I ze mną będzie inaczej, prawda?
Błagam, napraw mnie.
Drugi raz zrobiłeś mi krzywdę. Która jest w ogóle godzina?
Osiemnasta.
Powinieneś jechać do pracy. Przemyślę wszystko.
I tyle.
Nie mogę panikować. Mogłoby go to zdenerwować. Zrozum mnie, jestem w szoku. Za dużo się dziś dowiedziałam. Muszę odpocząć.
Amelia dostała mleko i jest przewinięta. Możesz iść spać.
Chyba to zrobię. Głowa mnie boli.
Potrzebujesz tabletki?
Pewnie i dosypię mi czegoś. Nie, sen mi dobrze zrobi.
Pisz jak coś.
I co, niby wszystko wraca do normy?
Jak mogłem pozwolić sobie na coś takiego kolejny raz?
Drogi mężu, przepraszam, że zwracam się do ciebie w takiej formie. Piękne lata małżeństwa mieliśmy. Niestety poznałam twoją brzydką stronę, której bardzo się boję i w trosce o naszą córkę decyduję się pożegnać w taki sposób. Czuję ból, pisząc ten list. Jest mi wstyd, że tego wieczoru nie miałam odwagi wykrzyczeć ci, jakim jesteś potworem i twoja przeszłość mnie przeraża. Nie chcę stać się kolejną twoją ofiarą. Bardzo cię kocham, ale nie pozwolę, by ktoś mnie bił. Żadna kobieta nie powinna pozwolić na to swojemu mężowi. Wiem, że ty też mnie kochasz, więc proszę, abyś pozwolił nam odejść, bo bez ciebie będziemy bezpieczniejsze. Mam dowody na twoje zbrodnie. Jeśli zaczniesz mnie szukać, użyję ich. Zgódź się na rozwód. Do zobaczenia przed sądem.
Czyli już nigdy nie zobaczę Amelii.
Przykro mi, ale sam do tego doprowadziłeś.
Nie istnieje chociaż cień szansy.
Nie. Właśnie wyszliśmy z sądu. Nie jesteśmy już małżeństwem.
Ale ja cię kocham.
Ja ciebie też, ale nie mogłam pozwolić na przemoc. Gdy zrobi się to raz, już nigdy się to nie kończy.
Staram się.
Wybacz, ale klamka już dawno zapadła. Bardzo mi cię żal, kochanie. Najgorsze mam za sobą. Sprawa rozwodowa toczyła się miesiącami, ale nareszcie to koniec. Zaczynam nowy rozdział w życiu.
Zakochanie się w niewłaściwej osobie to ponadczasowy sposób, by zniszczyć sobie życie. Wiem coś o tym.
Na szczęście w porę się ogarnęłam. Jestem z ciebie dumna. Nie każda kobieta ma odwagę odejść od swojego mężczyzny.
Zawsze się łudzą, że się dla nich zmieni, ale to nieprawda.
Gdy z nim rozmawiałam, miałam nadzieję, że stał się inny. Ale gdy przypomniałam sobie ten ból, który mi zadał, budzę się z amoku. Mamo, najgorsze jest to, że dalej go kocham. Rozumiem cię. To samo miałam z twoim ojcem. Już piętnasta. Dziękuję za wspólne zakupy, ale muszę odebrać Amelię z przedszkola.
Dobrze, jedź.
Pa, pa, pa.
Bardzo mi przykro, ale nic więcej nie możemy zrobić. Jak to w ogóle możliwe, że Odra? Spokojnie, proszę zadzwonić do rodziny i poinformować ją o pobycie dziecka w szpitalu. Ach, już dzwoniłam. Proszę coś zjeść. Mamy bufet w zachodniej części szpitala. Ale ja muszę być przy córce. W taki sposób jej pani nie pomoże. Przepraszam, ale muszę już iść. Mam wezwanie. Proszę się oszczędzać.
Wyjdzie z tego.
Tak bardzo się martwię. Pierwszy raz trafiła do szpitala.
Spokojnie. Nie panikuj.
Tak cieszę się, że jesteś.
To też moja córka. Nie zostawiłbym cię z tym samej.
To jakiś koszmar.
Długo już tu jesteś?
Od czwartej rano.
Jest trzynasta. Jadłaś coś w ogóle?
Nie.
Zawiozę cię do domu, a ja tu zostanę. Dobrze?
Nie ma takiej opcji.
Na ten moment nie ma nic nowego. Jeśli cokolwiek będzie się działo, będę do ciebie dzwonił. Teraz moja kolej na wartę.
Ale...
Nie ma ale. Jak tak dalej pójdzie, zaraz ty będziesz leżeć w tym szpitalu.
No dobrze, ale masz do mnie dzwonić. Pamiętaj. Dalej mam do ciebie słabość, Michael. Nie wierzę, że zakochałam się w takiej osobie jak ty.
Nad czym myślisz?
Po prostu mi przykro, że to wszystko się tak potoczyło.
Postąpiłaś słusznie.
Nie chciałam cię zranić.
Jesteś pewna, że chcesz jechać do mnie?
Tak, bo mam jeszcze kilka rzeczy do odebrania u ciebie. A tak naprawdę nie chcę, by znał mój adres. Boję się, żeby mnie nachodził. Strasznie zaniedbałeś podwórko.
Teraz mi nie ma kto o tym przypominać. Wrócę niedługo.
Co ty robisz?
Przepraszam.
Proszę cię, nie rób tak więcej.
Miałem nadzieję, że cię nie obudzę.
Ale to zrobiłeś. Dlaczego nie jesteś w szpitalu?
Kilka godzin temu pisałem ci, że z Amelią wszystko dobrze. Teraz śpi i kazali mi wrócić po ciebie, bo trzeba wziąć kilka rzeczy.
Muszę się ogarnąć i możemy jechać.
Poczekaj. Musisz coś zjeść. Przygotuję ci coś.
Dziękuję. Czy to normalne, że ja dalej mam słabość do byłego męża, który okazał się dupkiem?
Jeśli nie życzysz sobie mnie w twoim życiu, zniknę, gdy Amelia wyzdrowieje.
Usuń mój numer. Dobrze?
Chciałbym wszystko naprawić.
Wybacz, ale nie ma czego naprawiać.
Ja tak bardzo was kocham. Naprawdę.
Ja ciebie też, ale ta sytuacja jest również ciężka dla mnie. Mówił tak pewnie każdej z nich, zanim umarł.
Kim jest kurwa Filip?
Poznałam go przez portal. Miałam się z nim spotkać, ale sprawy się pokomplikowały.
Jaki portal?
Nie muszę ci się tłumaczyć. Już nie jesteśmy razem.
Szybko znalazłaś sobie pocieszenie.
Nie nazywaj tego tak. Po prostu w taki sposób łatwiej mi o tobie nie myśleć. Ty też możesz sobie tak zrobić.
To zostań ze mną.
Już dawno po wszystkim.
Heh. Jak możesz iść do kogoś innego? Jeszcze z internetu.
Do nikogo nie idę. To pierwszy facet, któremu odpisałam na serduszko pod moim zdjęciem. I pierwszy, z którym miałam się spotkać.
Zabierasz mi dziecko. Bierzesz rozwód i teraz robisz mi nadzieję, która szybko znika, bo okazuje się, że szukasz sobie kogoś innego.
Znowu widzę w tych oczach tą samą złość, co tamtego wieczoru. Czy ja jestem normalna, że zdecydowałam się pojechać do jego domu?
Nic nie powiesz?
Musimy pojechać do mnie, po rzeczy dla małej.
Nie zmieniaj tematu.
Znowu odstawiłeś leki?
Widocznie mi już nie pomagają.
Proszę, puść mnie.
Odpowiedz mi. Proszę.
Boli. Proszę.
Dlaczego jestem gorszy? Dlaczego zawsze jestem gorszy?
Udusisz mnie, słyszysz?
To ty mnie nie słyszysz, skoro nie potrafię uzyskać od ciebie odpowiedzi.
Ja...